Uciekłam. Aha! Tam są zombiaki, okej, no bardziej zombiak. Boże, przed chwilą... O Boże, czemu ten królik ma... Dobra, uciekam. O, owieczka! Idę do tej owieczki może. O Boże, kurczak, idę do niego. Ła! No coś nadepnęłam. O co chodzi? Co ja zrobiłam? Czemu ja mam... Bo, a, to tylko gleba. Dobra, to dobrze. Chodź, kurczaczku, no. <laughs> Jak tam przy... O Boże, co tam jest? A, to tylko piasek. Dobra, idziemy. Chodź tu, kuro. No, nie uciekaj przede mną. Hej, kurko, hej. Nie chcę cię wystraszyć. No chodź się z widzami przywitaj. No hej. Siema. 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 Zagdakała. Dobra, idziemy do jakichś creeperków. Chodź, żabko. Ach, Boże, żabko, no. Ech. Czekajcie, dopłynę tam tylko. Dobra, jestem na tym piasku. Wcześniej mnie tam creeper gonił, chyba. Tak to się chyba nazywa, bo pierwszy raz gram. Czy nie pierwszy raz? No jeszcze. Pierwszy raz na tablecie gram. Dobra, to jest jakaś woda. Creeper. Nie ma go. O, marcheweczki. To ja sobie wykopię. No nie no. O, mamy jedzonko. No. Kolejne jedzonko. Dobra. Idziemy sobie tu, ale ja chcę creepera, żeby się coś działo. Dobra. Kiedy my... O, tam jest owca! Idę do oweczki, idę do owieczki. O, tu jest jakiś fajny domek. Kurde. Boże, me słyszę. Ej, ale tu fajnie. Ej, fajny tutaj jest. Muszę się stąd wydostać. Poczekaj. Kochani, słyszałam jakieś hał. Już tam nie idę. Ściemnia się, więc będzie zaraz creeperek wychodził. Poczekajcie. Poczekam na creeperka, jak będzie, to się włączę. Tam sobie chodzą zombiaki. O, gold.
Chodźcie. Hejka, króliczek. Kurde. Będzie mi potrzebna ziemia. Albo. Chodź, idziemy do nich. Cześć! O, ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Kurde, jeden ma nóż. Widzicie to? Jeden ma nóż. I uciekamy. Chodzą z tamtej dziupli, Boże! O Boże, chodź, zabijemy się. Ej! Patrzcie, kościotor. Boże! Boże! Pomocy! O, gold! O, oho. Czekajcie, muszę wejść do tej dziury. Może nie przyjdzie za mną? Może. O nie, ona mi zabiera jedzenie. O co chodzi? Dobra, jakoś się wydostałam i muszę gdzieś biec. Ja po prostu nie wiem, gdzie mam biec. A ktoś mnie goni? Tam jest wioska. Dobra, to do wioski idę. Albo... Dobra, tam są creepery. Dobra, to ja sobie idę stąd. W wodzie mogą być zombiaki, ale okej. Muszę się chociaż ukryć. Oni nie przejdą do drugą stronę? To jest pewne. O Boże. Dobra. Schować wszystko. Jaki ładny kwiatulek. To by byłoby fajne miejsce na domek. Chociaż jaki. Boże. I co się dzieje? Boże. I a! Dobra, bo tu się dziwne rzeczy dzieją. Pa!